Rzecz jasna, Sydney nawet nie próbuje uciec.
Jakie cudowne! Widzisz, jak użyli trawertynu?
Hej, nie mieliśmy pomagać twojemu kuzynowi?
O, racja! Dobra, lećmy dalej. O, wow, nigdy tego nie widziałam!
Nieznośni turyści.
Okej, czteroręki jakiś pomysł? O, to się nada. Chwila, chłopaki. Pałka w ruch! To był naprawdę piękny bieg do bazy.
Ani się waż mu kibicować! I czy kazałam ci przestać pisać?
O, koniecznie musi być coś o tym, jak trafiliście do paki.
Mam wrażenie, że nie zdajesz sobie sprawy, kto tutaj rządzi. To nie koniec, póki ja nie powiem, że to koniec!
Ktoś trochę przesadził z pakowaniem.
<laughs> Przed tobą mój pszczółkowy szerszeń gladiator. To twój koniec!
Chyba twój!
Uważaj, może być ostro!
Dobra, a co powiesz na to? No i nic.
Strasznie duże to miejsce.
Prawie jesteśmy. Wyluzuj.
Czy to miał być żart?
Zapłacisz za zniszczenie mojego pszczelistego dzieła sztuki!
Zapłacisz za nadużywanie słowa pszczoła. Zaraz się...
Teraz mi już nie uciekniesz! To koniec potyczki!
Wcale nie!
Było blisko.
Ty tchórzu! Przede mną nie uciekniesz!
Hej, ja nie jestem tchórzem! No już, ten potwór za chwilę tutaj przyleci.
Znajdź go, ty pszczela głowo!
Sydney!
Jasne, niby jesteś taki szczęśliwy. Że cię porwała? Proszę cię, zwykłe wymówki. Cokolwiek się stało, ja przeżyłem tutaj coś dużo gorszego. Przez ciebie musiałem poprosić o pomoc tych wstrętnych tenisonów.
Rany, dzięki.
Przestań, to by się nie wydarzyło, gdybyś nie był tak łatwo porywalny. Chociaż muszę przyznać, że jednak trochę było mi tęskno.
Nie chcę psuć tej chwili, ale może pogadacie, jak już go uwolnimy.
Tak, tak, no mniejsza.
Ugh, bez sensu. Pośpiesz się i znajdź go! Nie umkniesz nam, chłopczyku! Co?
Teraz to się stąd nie ruszysz.
Trzeba było wybrać osę, a idź sobie.
A, dzień dobry.
Nie martw się, Ben, zajmę się tym.
Gwen, zwariowałaś? Przecież nie dasz mu rady. Musimy się stąd wynosić. Za chwilę czas się skończy i...
Czasami trzeba dać innym szansę. Witaj, najpszczelniście napakowany kolego! Co taki przemiły szerszeń robi u boku królowej pszczół? Widać, że nie docenia ani ciebie, ani twoich muskułów. No bo serio, chłopie, ile wyciskałeś? Olbrzymi z ciebie słodziak, zgadza się? Zgadza się.
Może o tym pogadamy, kochani. Jestem twoją fanką, pamiętasz?
Cóż, myślę, że Sydney się zgodzi z tym, co ci powiem. W przyszłości po prostu poproś o autograf.
Pewnie, że tak, Sydney. Teraz to pewnie już nie dasz mi tego autografu, prawda?
Cieszę się, że znowu jesteśmy razem. Rozum i mięśnie.
Tak, nie sądziłem, że kiedyś to powiem, ale jestem z was dumny.
Gdyby nie wy, Sydney nadal byłby z dala ode mnie. A wiecie, czegoś się dzisiaj nauczyłem. Kiedy zapomnimy o tym, jak się różnimy, razem możemy osiągnąć wszystko. Hej, teraz czuję się częścią waszej rodziny.
Ale wiesz, że wracacie do więzienia, tak?
Co? Ale teraz jesteśmy rodziną!
To nie znaczy, że nie jesteście przestępca. Co ty wyprawiasz?
Te
Przestańcie tak robić!
Ej,
telefony!
Przecież ja to wymyśliłem!
posłuchaj, wszyscy się lubimy i możemy o tym
Nie wiem, skąd to w
Dziadku,
zapomnieć.
ogóle taki pomysł.
Nie wiem, dlaczego się
zobacz, jaki to
Wy
czepiasz.
słodziak!
chcieliście mnie rzeczy.
Co?
Zatrzymamy go?
Oj tam, oj tam, nie musimy o tym rozmawiać.
Nigdy nie będziecie częścią naszej rodziny.
No Ben, przecież wiesz, że mnie lubisz.
My nie robimy złych rzeczy. Jesteśmy bohaterami, a wy nie.
A ja lubię ciebie.